Czy jesteście gotowi na nowe Rusz się z K?
Nie.
<laughs> Nie jesteśmy, nie jesteśmy gotowi.
Rusz się z K.
Gotowi na dzisiejszy odcinek Rusz się z K?
Zapraszamy na nowe challenge.
Standardowo mamy do wykonania dzisiaj dwa challenge
Zostańcie z nami do końca, ponieważ tam czeka na Was konkurs.
z mega fajnymi nagrodami. W naszym pierwszym zadaniu główną rolę odgrywają piłeczki ping-pongowe. A dlaczego?
Słuchajcie, sprawa jest dość prosta. Kładziemy piłeczkę, dmuchamy i trafiamy do kubeczka.
Jak to tak za pierwszym razem? Czekaj, ja też spróbuję.
Próbuj! Super.
Mamy wyjątkowo na to minutę. Kto piłek trafi do kubeczku więcej, ten zwycięża. Powodzenia!
Zobaczymy, kto wygra. <laughs>
Lecimy. Zaczynamy. Trzy, dwa, jeden i proszę.
Dwa, jeden.
<laughs> Proszę, a dwie były dobrze.
Tu jedna uciekła, ale ona była.
Pięknie. Cztery u mnie już.
Mmm, coś nie leci.
Ale passa. Patrzcie. Jest. Patrzcie na tą technikę. Dobra. Jeszcze mi dwie zostały. To tu, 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 tu. A? No widzisz, chyba mam szansę.
Chyba więcej. To liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Chyba więcej.
Osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
Dwa razy więcej? Cztery, pięć, dwanaście, trzynaście.
trzynaście. A dziękuję bardzo. E, przyznam, że starałem się. Bardzo się starałem. Końcówka mi nie do końca poszła, ale zauważyłem trochę, przestraszyłem się nawet, bo początek miałeś dużo lepszy ode mnie.
No właśnie. A ja później zobaczyłam, jakie masz szybkie tempo i ja mówię, czy ja coś źle robię?
Nie, u mnie, u mnie to wyglądało tak.
<laughs> Jeszcze trzy punkty chcesz dobić?
Zadanie numer dwa przed nami.
Kanał Rusz się z K to kanał sportowy. W związku z tym przygotujemy się dzisiaj do walki jak prawdziwi bokserzy. Po co nam będą skakanki, Paula?
Będziemy skakać, mamy różne konkurencje na jednej nodze, do tyłu, zwykłe, klasyczne skakanie, także będzie się działo.
Zaczynamy od takiego konika, tak? To jest...
Rozgrzewka, konik.
Jak się nazywa? Konik? Czy to jest...
Nie wiem.
To, to miało jakąś nazwę, jak dobrze pamiętam, w przyszłości.
Ważne jest, kto pierwszy się pomyli, ten przegrywa. Także co? Zaczynamy.
Zaczynamy od skoków konika do przodu, ale na spokojnie, nie za szybko.
Klasyczny skok, czyli powolutku, tak? Uwaga, raz, dwa, trzy, start.
Trzy.
Tram, tram.
Ja jestem bardzo skupiony teraz, nie mogę nic mówić.
Ale no jak? Musi być jakiś komentarz.
Troszkę się garbię, przyznam szczerze, bo ta skakanka...
Słuchaj, przyspieszamy. Teraz, dawaj. Szybciej, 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 szybciej.
Ale dobrze jest. Aj!
No cóż, co kolejne?
Ale ładnie mi przynajmniej skakanka zawisła na szyi. Lecimy z drugą rundą, a mianowicie druga runda to skaczemy obunóż.
Powolutku na początku. Raz, dwa, trzy. Uff. Jednak trochę się zmęczyłam poprzednią konkurencją, no to co, szybciej?
Ale dziewczyny chyba więcej takie rzeczy ćwiczą. Jest?
A więc jest remis, czas na dwie ostateczne konkurencje. Pierwsza to skakanie na jednej nodze.
U mnie lewa podskakuje.
Lewa? Dlaczego?
Tak jakoś wybrałem teraz.
To ja na prawej.
Trzy, cztery.
Cztery. Jak ci idzie?
Na razie nic nie mówię. Nie, na razie jest okej.
To co, szybciej czy nie?
No, ja już skaczę szybciej. Uwaga, próbuję zmienić nogę, a nie zdążyłem.
Zobacz, ja tak samo. Więc nie wiem. Chyba pierwsza byłam, wiesz?
Czas więc... Na... Tak? Znaczy, zwyciężyłaś, jeżeli chodzi o szybkość reakcji na pewno.
Więc chyba punkt dla ciebie.
Ostatnia, najtrudniejsza runda skakankowa. Skaczemy?
Do tyłu.
Znaczy, skaczemy do góry, ale skakanką lecimy do tyłu. Proszę bardzo.
Trzy.
Czekaj, bo musimy z przodu ją przemieścić. Na dwóch nogach czy na jednej?
Na dwóch.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Taki dźwięk!
Brawo!
O, ale rozpędziłem się całkiem nieźle.
Chyba zostałeś mistrzem skakanki. Pokonałeś mnie, no.
Piąteczka, dziękuję ci bardzo.
Gratulacje.
Zwycięstwo! To by było na tyle, a dzisiaj mamy jeszcze dla was.
Konkurs. Napiszcie w kom... Czekaj.
Jeżeli chodzi o challenge, to to by było na tyle, a teraz mamy dla was.
Konkurs do wygrania jest smartwatch Gear Fit dwa. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu jakiś fajny sportowy challenge. Najbardziej kreatywna odpowiedź wygrywa. Oczywiście więcej informacji, cały regulamin znajdziecie w opisie filmu. No i co, zapraszamy Was na inne filmy, inne sportowe wyzwania na kanale.
Subskrybujcie, jeszcze nie powiedziałaś.
Tak.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wbijajcie do nas. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Pa, pa!
Tu też papa.